Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam nowe auto, które może dojść do jailbreaka za 1 milion. To będzie takie... Najpierw wam pokażę, gdzie będzie się znajdywać. Zaraz wam pokażę na Twitterze, czy w ogóle nie wiem, jak ono wygląda sam. Ale jest jedna brama i jedno miejsce, więc to będzie chyba duże auto. Jak zobaczycie na miniaturce, to możecie się dowiedzieć. Patrzcie. To się coraz wyżej podnosi. Ja moim autem mogę sobie tu powjeżdżać. I na tym miejscu, albo tutaj dobudują miejsce i będzie nowe autko. Ale jeszcze nawet Mandy Fireout i iSuper, Jerry i Mef nie wiedzą, jakie to auto jest. Wczoraj patrzyliśmy na Twitterze i pokażę wam, jak wygląda na Twitterze, tylko się zaloguję i to zaraz się widzimy. A nie, dobra. Po prostu wam wyłączę ekran i wpisuję T, V, I, nie Twitch. Twitter. Dobra, to się dzieje. To są tylko nowe auta. Oj, nie ma. O, dobra. Ale już wiecie, gdzie będzie, więc pozbierajcie sobie do niedzieli milion, żebyście mogli kupić to fajne autko. I o Jezu. Autko. Autko! Jezu.
Ała. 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 U. Dobra, ktoś mnie chciał ktoś chce mnie pośledzić. Bum, bum. To ja go pośledzę z kajdankami. Bum, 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 bum. Kurde, złapali mnie. To na tyle z tego odcinka. Myślę, że się podobało. Zostawiajcie lajki, suby i pa pa!